Gra, co nie da się być taki tak domin dominant, jak na przykład jest Peterbot w Fortnite, bo po prostu jest wszystko mega close. Jak już jesteś prosem, to ty wiesz praktycznie wszystko.
Nie. A on widział krowy i myślał, że to U K, a to było R P A. I to było tak, to jest chyba jeden z jego e, most goated clips in Ge- Ge- Ge-
No. Oh shit. Yeah, I fumbled this. Thanks, bro. Thanks, bro. Thanks. Uh, can I have some A R ammo? A R ammo, please. A R ammo. I'm five H P. I'm five H P. No, I'm dead. Can I go, please, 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 please? It's fine, it's fine, it's fine. Cook. Alright, I think you got it, guys. You got it, guys. I'm sorry.
A mnie?
Nie mam matca. Nie mam matca jak coś.
To? Dużo ich, dużo ich, ja się wyłamię, wyłamię się.
Ja nie mam matca.
Na hita? Dead, dead, team. Przychillujcie. Dobra. I zaraz.
Kurczę! osiemdziesiąt... osiemdziesiąt white dostał.
Dead, dead. Mamut.
trzydzieści white. Bomb. Au.
Nice.
No też miał Unreala, taki no. sześćdziesiąt? Tam.
Zostały siedemdziesiąt.
Tam na hita. Dead.
Where I typy? Look at this shit. Bum! Bum, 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 bum. To auto. Mogę strzelać auto. Na hajgę. What's happening?
Czekaj, mi siorba.
No z dwóch stron. Oni mnie full time jobują.
osiemdziesiąt.
Jak oni się dowiedzą, że ja mam automatyczną pompę.
Wybombił się.
Yy, o. Aha.
Dead jeden.
Go, e, ty nowy team, nowy team. Aha, on mnie wybombił. Ale w jego stronę. Ja go mam, ja go mam, Tomek.
sto. Dead.
Idę. Tomek, idę! Nie zgin. Idę, jestem, jestem.
On tam jest?
Ej, miał egzotyka.
Double pistoletos.
sto? sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt, dead, dead, dead.
Ja.
Typ. No na hita, na hita. Tam, tam. Full spray, full spray, nie ma macu, nie ma macu, dead, dead. Leci. osiemdziesiąt white, dead, dead. Nie.
Ginę. Dałem mu sto pięćdziesiąt. A on dostał.
osiemdziesiąt white dostał.
Nice. Ale on ma teammate'a. Gdzieś... A, już.
Gone!
Słyszałeś.
O lo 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 lo.
Słyszałeś, co już powiedziałem.
Bo mi daje sto pięćdziesiąt szybkiej pompy.
Prawie zginął. No super, mnie do bańki swojej wziął. Tego no. Na plecach masz. Mm.
On nie ma nic.
Idę tam.
Dead. Nie.
Leży jeden. Drugi to jest.
Tomek, Tomek, uważaj, uważaj, uważaj!
Nie mam ammo do pompy, nie.
Ale tego loda nie widziałem tam, jak my w niego się Tomek wkleiliśmy, nie? On jakoś się ukrył.
Nie widziałeś go?
Ja go
Ja go nie widziałem przez
Ice cream.
właśnie nie widziałem.
siebie.
Ja od niego dostałem pompę.
Do you wanna give me an ice cream? Ło, co się dzieje? Na moim lucie fajtują się dwa teamy. Oj.
Na moim się jeden fajtuje.
Pan Niemiec ma problemy, Tomeczeq.
Bardzo dobrze.
Tomek ma dużo ammo w pompie.
Krak!
Brawo, dałeś mu kraka kilofem jeszcze.
<laughs> Kraka kilofem.
To było skillowe.
No ja mam do pompy.
To było skillowe zadanie.
Oj.
No ten banan mnie zabił.
Full box!
Nie powiem, mnie spray, mnie sprayują trzy teamy, jak ja wyleciałem.
Na Bartku.
Nie dziwię się, że Bartek na Bartek się bili, bo chyba na mnie też we mnie bili. Brawo, Tomek. Jesteś gold. On tam ma kolegę.
Building.
Tomek, chodź tam bedmista.
Nice, nice. To sobie ma coś farmię. O! Dead! Się typ kampił. Tu gdzie ja, dokładnie tu gdzie ja matce farmiłem.
Nice.
Miał pompę.
Nice.
Dead?
Brawo.
Full team, nice, w końcu, nie. Chyba pierwszy team dopiero co umarł. Drugi.
No. To jest smutne, ale prawdziwe.
Nie, to jest... Dead? Za tobą, debil.
Dead?
Człowieku, ja ich nie widzę przez ten twój grappler.
Nie, nie do ciebie, nie do ciebie.
No tak, ale, ale ty...
Ten pistolet jest taki śmieszny. Jak on żyje, no.
Halo!
<laughs> You got scammed.
Widziałeś to?
one v one. Go on high ground.
O nie. Full water, aha. Jestem zarąbisty po prostu.
Kupiliście takie dobre lody?
Dead.
Zero. Overbuild.
sto.
Hey, what happened?
Full piece. Gone. O, widzę, widzę. Tak. Oj.
<laughs> Też trafiłem, by the way. <laughs>
Nie, bo ja tylko umiem takie fajne w, w ruchu trafiać digla. Jak ktoś stoi w miejscu, to zawsze jak ja strzelam, to akurat już się ruszy, nie? Tam są. Tak. Tak. Dead. Nonus.
Siepa Jula!
Nonus.
Nonus, nonus, get out, nonus.
Dead! Ślepa Jula! Get out!
No!
Get out!
Tańcz, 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 tańcz,
Get out! <laughs> Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, muszę zobaczyć, czym teammateem jest.
Let's go, spali mnie.
Let's go! <laughs> O, typy, typy, typy.
No co, ej, co jest? Nie da się edytować tego.
I'm going for high.
Ja bym ogólnie going for zone, ale okej.
High ground. Zipline.
sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt! No i to dead.
Zero, D, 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 D jestem. Sie, siema wam.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Po tam gdzieś.
Oj. sto? Na hita. Dobra, może nawet być dead zona, no cap.
Gdzie?
No tam dalej na build fightie. Dobra, lecz się nie może. Ale całą ślepę, ślepą miulę w ten wysnajpiłem z Digli.
God.
Dead. Dobra, muszę iść do zona. O! Nice. Y, typ na zipline.
E, przyszła!
Gone! Dead. Ja ci mówię, no. A prime is a prime, you know.
Amazon Prime, easy.
Ale nie, tego nie trafię. Nie ma zona tutaj. Ile masz maców? Ile masz? No wiem, wiem. Ja patrzę na tamtych, oni muszą rotować.
God.
Chyba że ich już tam nie ma i wyszło na debila. Nie, jest tam. Dead.
God.
siedemdziesiąt white. Dead.